Podstawą nowoczesnego leczenia w przewlekłej obturacyjnej chorobie płuc są inhalatory. Lekarze i pacjenci mówią, że dzięki inhalatorom łatwiej jest w ogóle znieść chorobę. Dlaczego tak się dzieje? Pytam panią docent Katarzynę Górską, pulmonolog.
Od wielu lat my, pulmonolodzy, zarówno pacjentom, jak i lekarzom podstawowej opieki medycznej przekazujemy informacje o konieczności porzucenia tabletek do leczenia pacjentów chorych na POChP na rzecz inhalatorów, które stają się z każdym rokiem coraz bardziej nowoczesne. Mamy ich duży arsenał i to, na co również zwracamy uwagę naszym pacjentom, to to, że pojawiają się coraz liczniejsze nowoczesne inhalatory, które pacjenci stosować mogą raz lub dwa razy dziennie, a nie tak jak to miało wcześniej miejsce 4 czy 6 razy na dobę. Po drugie, wśród tych inhalatorów mamy coraz większą gamę leków tak zwanych złożonych, gdzie w jednym inhalatorze pacjent przyjmuje dwa, a czasami nawet trzy leki, co po pierwsze poprawia stosowanie się pacjenta do naszych zaleceń, a po drugie okazuje się, że takie leczenie jest po prostu bardziej skuteczne. Skuteczniej zwalcza objawy, skutecznie zapobiega zaostrzeniom choroby, poprawia jakość życia pacjentów.
Dlaczego aerozole są skuteczniejsze niż tabletki?
Leki wziewne. Mamy do dyspozycji leki w postaci aerozoli, ale również takich tak zwanych proszkowych inhalatorów. Leki wziewne mają tę przewagę nad tabletkami, że dostają się do dróg oddechowych bezpośrednio, do dróg oddechowych, w których ta choroba się toczy i w których to właśnie drogach oddechowych te leki mają przede wszystkim zadziałać. One mają przede wszystkim w POChP rozszerzać oskrzela. Natomiast stosowane systemowo tabletki niestety dawały poza działaniem słabszym, okazuje się, że zdecydowanie słabszym na drogi oddechowe działaniem niż inhalatory, dawały również ogólnoustrojowe działania niepożądane, między innymi powikłania kardiologiczne, które u naszych chorych na POChP miały istotne znaczenie, chociażby wpływały na większą liczbę zgonów w tej grupie chorych. Żeby dobrze lek zadziałał, musi on być prawidłowo przyjęty przez pacjenta.
No to są, mówi się o prawidłowych technikach inhalacji, kiedy pacjent, żeby te leki dostały się tak jakby najgłębiej do dróg oddechowych, musi najpierw wypuścić całe powietrze z płuc, żeby później móc, jak gdyby robiąc głęboki wdech, przyjąć pełną dawkę leku do dróg oddechowych. Ale po przyjęciu leku musimy też pamiętać i musimy też o tym naszych pacjentów informować, że bardzo ważna jest higiena zarówno jamy ustnej, bo część leku może zostać w jamie ustnej, ona tam nie musi być, nie musi tam działać, a może dawać działania niepożądane, więc pacjent musi wypłukać jamę ustną, ale również trzeba pamiętać, że na inhalatorze, którego pacjent stosuje miesiąc, czasami dłużej, mogą rozwijać się bakterie, więc pacjent też musi pamiętać o tym, żeby dbać o higienę swojego inhalatora. A jeszcze pewnie równie ważne jest to, żeby zwrócić uwagę, że te inhalatory są dedykowane do danego leku, który z tym inhalatorem jest sprzedawany. Żeby pacjent nie próbował stosować leków innych przy użyciu tego jakiegoś konkretnego inhalatora albo jakichś innych substancji, które nie są dla tego inhalatora przewidziane.
Czym się różnią terapie proste od łączonych i który rodzaj terapii, proste czy łączone, jest skuteczniejszy i bezpieczniejszy dla pacjenta?
Terapia łączona, czyli rozumiem, że mamy na myśli w jednym inhalatorze dwie lub trzy substancje, różne substancje o różnym mechanizmie działania. Ma ona zdecydowanie przewagę nad terapią, na którą składa się kilka inhalatorów. Po pierwsze, zwykle jest tak, że jeżeli pacjent otrzymuje kilka inhalatorów, to każdy z tych inhalatorów ma nieco inny mechanizm działania, co powoduje, że jeden inhalator pacjent rzeczywiście dobrze obsługuje, ale już wcale niekoniecznie drugi czy trzeci, co skutkuje gorszą skutecznością. Z drugiej strony, sięgając po inhalatory, te tak zwane złożone, które zawierają te kilka leków w swoim składzie, no właśnie ograniczamy tę taką pokusę pacjentowi, żeby może jednego nie przyjąć, albo żeby na przykład, co też niestety często widzimy w praktyce, pacjenci przyjmując leki z różnych inhalatorów potrafią stosować z tej samej grupy dwa leki, omijając lek z innej grupy, bo czasami tak im się wydaje, że właśnie inhalator im się lepiej obsługuje, czy mają subiektywną lepszą poprawę po danym leku. W związku z tym, sięgając po inhalatory złożone, po pierwsze poprawiamy tak jakby compliance, czyli to stosowanie się pacjenta do zaleceń lekarskich, ale z drugiej strony też eliminujemy błędy, które pacjent może popełnić, właśnie mając za dużo tych inhalatorów do wyboru.
Już tak podsumowując, o czym należy pamiętać, stosując inhalatory, żeby to stosowanie było rzeczywiście skuteczne?
Pacjent musi pamiętać, żeby stosować się do zaleceń lekarskich. Pacjent nie powinien obawiać się leków do stosowania raz czy dwa razy dziennie. Rzadziej nie znaczy gorzej. W tych przypadku tych nowoczesnych inhalatorów rzadziej to znaczy skuteczniej, bo leki są na tyle mocne, że maksymalnie są w stanie rozszerzyć oskrzela. No, na pewno pacjent również musi pamiętać, że nie bez znaczenia jest to, w jaki sposób lek przyjmuje. Czyli najlepiej, żeby upewnił się swojego lekarza prowadzącego, przychodząc na wizytę ze swoim własnym inhalatorem i pokazał technikę swojej inhalacji, tak żeby można ją było na tej wizycie poprawić, bo zdarzają się naprawdę bardzo dość często sytuacje, że pacjenci mają poczucie, że lek nie działa, ale okazuje się, że po prostu nieprawidłowo je przyjmowali.